Cześć, witajcie na kanale Agnieszka Grzelak Beauty. Dzisiaj mam gościa specjalnego, Osi!
Siema! Hej, hej!
Osi jest u mnie pierwszy raz i większość z was podejrzewam, że kojarzy w ogóle Osi.
Pierwszy raz na kanale.
Tak! <laughs> Zapomniałam, że w sensie u mnie w domu już byłaś, <laughs> ale na kanale jest gościem. Więc tak, wydaje mi się, że większość z was może Osi kojarzyć z Top Model głównie, ale Osi ma też swój kanał na YouTubie.
<laughs> Ja! <laughs> Osi's World.
Osi jest youtuberem. I tutaj podlinkuję, w prawym górnym rogu będzie mieć, żeby zobaczyć jej kanał. A tymczasem przechodzimy do dzisiejszego filmu, który będzie <laughs> zamianą kosmetyczek.
<laughs> Ja się tak patrzę. Opowiadaj, opowiadaj!
Mów, co będziemy robić, mamo! Więc tak, wymienimy się kosmetyczkami dokładnie tak samo, jak to zrobiłam w filmie z Ewą. Przygotowałyśmy sobie i kosmetyczki do wymiany. I uwaga, pędzle.
Podobne.
<laughs> Ja właśnie widzę, że masz pędzel z Fenty, jaram się.
I gąbeczkę tutaj jeszcze mam do ciebie. No, mam jeden.
Ale ja nie mam żadnego, więc to jest <laughs> o krok lepiej. No dobrze, to w takim razie co? Czyli oficjalnie przekazujemy sobie kosmetyczki?
Okej. No dobra,
<laughs> To tak.
To ci zostawiam. Jeszcze gąbeczka.
O, dobra.
No i powiem ci szczerze, że możesz zrobić sobie prawie że cały makijaż gąbeczką. <laughs> Tak, jeżeli chcesz to zrobić jak Osi. Wiesz, make-up guru.
Naprawdę robisz prawie cały makijaż gąbeczką?
Nie?
<laughs> Nie robię.
W ogóle.
Żartuję. Ej, no, ale to powiem ci, że jeżeli naprawdę robisz cały makijaż gąbeczką, to znaczy, że jesteś pro. Bo jak ja próbowałam sobie cały makijaż zrobić beauty blenderem, to wyszło bardzo źle. Co się dzieje? O nie.
Okej, powiedzmy, że jestem pro, <laughs> bo nikt mi nie powiedział, że jestem antypro.
No dobrze, czyli mam też parę pędzli. Rozumiem, że to będzie do pudru.
Tak.
Ten będzie do... Osi, mów mi, co mam robić.
Szczerze to powiem ci tak, nie używam za bardzo pudru. Czasami jeszcze sobie wklepuję i robię baking jeszcze beauty blenderem.
Aha, dobra.
Naprawdę, więc wszystko możesz zrobić tym.
Dobra, to w trakcie będę jeszcze pytać, bo zawiłę.
To wszystko jest, no.
Dobra, patrzmy, co mamy w tych. O, nie używałam.
Jeszcze tego nie używałam.
Ty nie używałaś też? <laughs> Miałaś mi dać swój make-up, który nie używasz.
Ale dałam ci na wszelki wypadek. No dobra, może użyłam raz, ale bardziej, żeby się tak pobawić i zobaczyć, czy mi się uda cokolwiek zrobić. I no. <laughs> No girl.
Aha, czyli dałaś mi, żebym ja sprawdziła. Uuu, ale piękne kolory.
No, możesz sobie spróbować.
Ja mam wrażenie, że ja ci dałam o wiele mniej rzeczy, bo ja tak patrzę, to jest pełno.
Czego jest tam pełno?
No, rzeczy.
A, bo mamy już i tak podkłady, korektor mam zrobiony też. No i to...
Tak, że po prostu mamy własne twarze, żeby wiecie, nie było tak, że Osi będzie <laughs> duchem.
Nie, żeby nie było blackface. Możecie sobie poczytać o tym.
Mam też puder. O, jaki jasny, dziękuję, pomyślałaś o mnie.
No, no problemu.
Nice.
Znaczy to akurat nie, sama tego używam, to jest do bacon, you know.
O, przepraszam.
<laughs>
Co to jest w ogóle?
Oh my goodness.
To jest maskara?
Nie, to jest do brwi.
A. <laughs>
<laughs> No widzicie, beauty guru.
Co to jest? Uuu, z Fenty jakiś stick. O, trafiłam!
Okej, bo wiecie co, uwielbiam Rihannę, więc wiecie, musi tutaj być. Widzę, że będę chciała się pobawić rzęsami.
W sensie, jeżeli chcesz, ja proponuję, bo ja sobie przyklejam. <laughs> Czy to będzie jakiś problem dla ciebie?
Teraz bo widać, bo jest taka piosenka. Hello darkness, my old friend.
<laughs> Czyli aż tak, to jest dla ciebie niekomfortowe. Dobrze, bardzo się cieszę.
Nie no, mogę spróbować.
To ja najpierw zacznę od pudru.
Okej, a ty pudrujesz całą swoją twarz?
Tak, ale to w zasadzie jest taki do bakingu, więc możesz sobie tylko zbakingować.
Dobra. Huda, Huda Beauty.
Chry, chry, chry.
Huda, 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 Huda.
Tylko możesz być...
Huda, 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 Huda.
Ja mam odcień bananowy tego pudru.
Powiem ci szczerze, normalnie używam do tego beauty blendera, więc musisz mi powiedzieć, czego mam użyć. Tego?
Ale tak, dobrze, dobrze. W ogóle tej końcówki używa Huda.
Uuu.
W sensie tej takiej ściętej, twardej, takiej o, w teorii.
Dobra.
Ale ja też to zrobiłam na beauty blenderze.
Fajnie, przynajmniej się czegoś nauczę dzisiaj.
Ja sobie zapodruję.
Ladies and gentlemen, welcome to the studio. <laughs>
Agnieszka Grzelak Studio. Dobra, pierwsze co muszę powiedzieć w tym pudrze to to, że jest dobrze, że jest żółty, bo ja jestem właśnie ciepła, ale jest ciemny. W sensie jest ciemniejszy niż ja bym go użyła. <laughs> Więc robi mi takie, jesteś bananową dziewczyną.
No, a ten jest taki biały. Jest biały.
<laughs>
<laughs> Nie wiesz, co jeszcze bym zrobiła? Zrobiłabym sobie takie lekkie konturowanie. No właśnie, nawet nie wiem, czemu zaczęłam od tego pudru, bo powinnam zacząć od konturowania, ale zaczęłam przez to, że <laughs> widziałam, że ty się pudrujesz.
Ale nie, dobrze, bo ty masz konturowanie ode mnie na sucho.
Okej. Dobra, bo ja akurat mam tutaj w tym sztyfcie.
O, to ja zwaliłam!
Mhm.
Dobra, ale naprawię to, naprawię to.
Nie, nie, spoko.
No dobra, jestem żółta. Sexy. Okej, puder ready. Teraz w takim razie przejdę do konturowania. Mam tutaj dwa sticky. O, to jest rozświetlacz?
A do tego czego używasz? Mhm. Ale powiem ci szczerze, że wolę ten akurat Mimosa Sunrise and Sangria Sunset.
Okej, to właśnie użyję tamtego.
Ten jest akurat cieplejszy, a więc nie wiem, który będziesz chciała użyć. Albo ten możesz zawsze użyć.
Okej. A, bo to też jest rozświetlacz.
No.
Boże, ile ty mi tego dasz? Uuu.
No bo u mnie zależy też od mojego nastroju.
O, przepraszam.
<laughs> Wiesz, czego ci nie dam?
Czego?
Pomadki.
O.
Ale wiesz co, wzięłam kilka, bo to też u mnie zależy od nastroju.
Dobra, czyli... A, tu są same pomadki?
Tak. Ale przez to powiem ci szczerze, nie wiedziałam, na którą będziesz miała ochotę.
Ja ci dam jedną.
A, brak wyboru. I love it. <laughs> Nie no, żartuję.
Taka jestem.
Oh my goodness. To się wtapia w moją skórę.
Nic nie widać w ogóle?
Nie.
W ogóle nic nie widać. Zastanawiam się, czego ja mam użyć do konturowania. Ty pewnie byś użyła Beauty Blendera. Sfailowałam o tyle, że zapomniałam o tym, że Osi mi dała konturowanie na mokro. Nałożyłam sobie puder, więc nie nałożę tego mokrą gąbeczką, bo podejrzewam, że to może wszystko zepsuć, więc spróbuję to zrobić na sucho. W ogóle Ewa nakłada na sucho te sticky, więc no, powinno się udać.
Tak?
Spróbuję wziąć pędzelek ten.
Ja nie wiedziałam. A, zapomniałam, że przecież już sobie nałożyłam bronzer, tylko go nie widać. <laughs> A chciałam znowu zacząć nakładać. A gdzie masz róż?
Kalifornia.
California.
Będę miała najciemniejsze konturowanie w życiu, ale...
Wszyscy widzieli, że nałożyłaś i to się liczy.
Tak, a u ciebie to jest tak, że ja bym nie powiedziała. <laughs> A to w ogóle to widać też, czy też nie?
Oh my goodness, poczekaj, co ja dzisiaj robię z moim życiem?
Co?
Bo jestem niepewna. Gdzie masz rozświetlacz?
No. Rozświetlacz tu. A co, ty najpierw nakładasz rozświetlacz, a potem róż?
Tak?
O, naprawdę?
No, ale śmiesznie, że jakby wszystkie kroki mi się pomyliły.
Uuu. To powiem przez to, że ja tu siedzę i ja sobie robię.
<laughs> No właśnie, ja się zastanawiam, a co Aga teraz robi? <laughs> Mogę tego użyć, czy co używasz normalnie?
Tak, właśnie tego dokładnie.
O, super. To chyba nie jest ze mną aż tak źle. <laughs> Oh my goodness, mam wrażenie, że ten rozświetlacz jest jakiś, no, ale <laughs> ma jeszcze taki srebrny odcień na mnie.
<laughs> Jasne? No, <laughs> zrobię tak. Bo to jest odcień perła, więc on jest taki...
<laughs> Perła. Spróbuję sobie rzeczywiście zrobić oczy.
No.
To może być jeden wielki fail, ale why not, girl?
Ej, powiem ci, że mimo wszystko, że to konturowanie jest takie ciemne, to i tak mi się podoba. W sensie, wiesz, tak...
A pokaż, to nie wygląda się w ogóle nie.
No. No. Tylko jakoś tak nie umiem go rozetrzeć, coś dzisiaj jest nie tak.
Znaczy, bo jest za ciemny <laughs> lekko, ale...
<laughs> Jakoś tak nie miesza w moją skórę, co się dzieje?
Oh my goodness, nie wiem, czy mam coś zrobić z oczami.
No, pomalować je.
No tak, ale <laughs> patrzę na tą paletę z przerażeniem.
<laughs> Dobra, koniec tego konturowania, bo już po prostu siedzę tym i siedzę ten debil. A czy mam róż?
Dobra, zaraz się za to wezmę.
O, jest.
Wiesz co, tylko zrobię sobie jeszcze brwi i rzeczywiście wezmę się za oczy. Tak.
Właśnie, ja też brwi. O, ale będę miała ciemne brwi.
Powiem ci szczerze.
Dlaczego?
<laughs> Powiem ci szczerze, w ogóle niedawno nauczyłam się robić brwi i nawet nie mogę powiedzieć, że umiem robić aż tak ładnie, bo zazwyczaj mam tą szczotkę, którą jeszcze przy okazji wszystko sobie...
A, to ci dałam, wiesz? Tu jest.
A, okej.
Tak. Żeby nie było.
Myślałam, oh my goodness, jak ja mam to teraz zrobić?
No dobra, na razie wygląda to w ten sposób. Są dosyć ciemne, ale spróbuję je tak ładnie jakoś rozetrzeć.
Powiem ci szczerze, że moje też są ciemne, a przecież używam brązowego.
A, to <laughs> jest najciemniejszy, no.
Deeper shade. <laughs>
Ty, poczekaj, to ja ci... O nie! O, dałam ci zły kolor. Bo ja używam blond, a to jest brown. I ci dałam dobry kolor. W sensie dobry dla ciebie, a zły dla mnie. Ale co, za ciemne jest dla ciebie?
No.
Dla ciebie jest za ciemne?
Znaczy ja bym sobie zrobiła, chociaż nie.
No ładnie przecież wygląda.
Chciałam, żebyś mi dała komplement. <laughs> Nie, to żartuję. A powiedz mi, masz korektor? Bo będzie mi potrzebny do poprawy jeszcze.
To znaczy...
No swój korektor.
Mój?
No, czy mam użyć mojego? Teraz nie wiem.
Możesz swojego użyć, jeżeli już i tak masz swój nałożony, to ci dam te, które ty masz.
Teoria.
A, do tego! Już ci mogłam dać moje.
<laughs>
Myślałam, że coś ci wyszło w trakcie, już jakiś gdzieś tutaj chcesz sobie...
Nie.
A ty... Dobra, trudno.
Czy mogę sobie rozprowadzić to teraz?
Róż. Jaki mi róż dałaś?
Wiesz co, dałam ci w tym. Ten, użyłam jako róż.
A, tego jako róż, a ten jako rozświetlacz ewentualnie.
Hmm?
O, ja jestem w ogóle przerażona, jeżeli chodzi o dojście do oczu, bo <laughs> z pędzli do oczu widzę dwa. Jeden jest okrągły, a drugi jest płaski. <laughs> I to tyle. Ale dam radę, dam radę. Tylko teraz...
Good luck, nie wiem, co chcesz zrobić.
Dobra, użyję tego do różu. O Boże, boję się tego różu tak bardzo. On jest taki ciemny i tak intensywny, no.
<laughs> On jest bardzo mocny, no. Okej. Okej, to...
Ale na ciemnej skórze musi tak pięknie wyglądać. Ale ten, powiem ci, że ma piękny kolor i nawet nie jest tak źle. Widać cokolwiek?
Nie. <laughs> O, mogłam tego użyć bardziej jako rozświetlacz taki.
No, bo on jest taki, to jest błyskiem.
Mhm.
Dobra.
To jest tylko oczy.
Ja róż mam. Teraz rozświetlacz.
Ty mi dałaś tyle do tego i tak nic z tym nie zrobię ładnego.
Ja może sobie pomieszam ten rozświetlacz z tym.
A powiem ci szczerze, aż mi jest głupio <laughs> zaczynać te oczy, bo nie wiem, czy mi to wyjdzie.
Czemu? Do your thing, girl! Tak jakby twoja ręka walczyła z tym,
No bo walczy. Oh my goodness.
Może jednak złoty wezmę. Dobrze, mi dałaś trzy, to sobie wybiorę ten, który będzie najlepszy jeszcze z Fenty. O, ten złoty jest piękny. Patrz, na tobie wszystko jest takie silver surfer, wszystko srebrne, a na mnie wszystko jest takie złoto-bananowe.
<laughs>
<laughs> Naprawdę na przykład mam taki żółty puder.
A, to już znamy różnicę. Ja używam częściej właśnie takich złotych odcieni.
Mhm. Bo ładniej się komponują z taką właśnie, z głębszym odcieniem skóry.
No. A to takie chłodniejsze, srebrne.
Ale wiesz, że na mnie to nie wygląda tak srebrno?
O,
Na mnie wygląda tak jak taka, no taka typowa perła, ale nie ma tam srebra za bardzo.
to jest kraina lodu trochę.
Dobra, okej. Cieszę się. Na razie mam bardzo...
Robię to po prostu jak pięciolatek teraz. <laughs> Nie wiem, co mam robić.
Jakąś taką kolorowankę, bo ciebie zawsze malują na sesję, a ty spryciulo.
Znaczy normalnie na co dzień to sama się maluję, albo na eventy. Często też sama. Tylko po prostu nie eksperymentuję za bardzo z cieniami.
Dobrze, czyli brwi już mam.
Trzymam się tego, co znam. I teraz nawet nie wiem, co powinnam użyć tutaj.
A jakie to jest fajne, w ogóle takie precyzyjne to do brwi.
No. Mhm.
Fajne to. No dobra, więc chyba czas przejść do oczu, skoro os już jest w połowie. A w ogóle sobie nałożyłam rozświetlacz też tak na powiekę i zapomniałam, że twój jest ciemniejszy niż mój i on mi już zrobił kolor. <laughs> Dobrze, czyli zaczynam. Biorę dwa pędzle, <laughs> które mam.
<laughs>
I będę nimi robić na zmianę, więc zacznę od najjaśniejszego koloru, żeby sobie nie spaprać potem. I użyję odcienia Hotspot.
Jak, spoko? Jeszcze nie skończyłam, będzie lepiej.
<laughs> Nie no spoko, wyglądasz jak ten, jak taki kwiatuszek. Ale ty patrz, że w ogóle wybrałyśmy tą samą kolorystykę. Taką, wiesz, no.
Ale śmiesznie.
A ja koniecznie muszę użyć Trophy Wife.
Bardzo mi się...
Jak tego nie zrobię, to...
To jest piękne. Jeszcze na ciało. Oh my goodness, to tak pięknie wygląda.
Ale ładnie.
Okej, nie wiem, jak na to będzie wyglądało, <laughs> ale normalnie bardzo ładnie wygląda.
Ale ładny jest ten kolor. Dobra, więc teraz, żeby to złoto czymś przełamać, to może dam... A od razu pójdę w ciemny i wezmę ten cień Privacy.
Śmiesznie będzie, jak na przykład Harry będzie to oglądał. Zobaczy to i powie: Osi.
You're not my friend anymore.
Albo zaśpiewa Hello, tak. <laughs> Dobra, już przestaję śpiewać.
Ale nie, Harry jest takim miłym człowiekiem, nie zrobił tego.
No, powie: o kur... Girl, you look like a hot damn mess. <laughs> But I love you anyway.
<laughs> Tak, Harry.
<laughs> No, coś takiego.
Ja poszłam w oko złoto-brązowe na przekór paletce, która się nazywa Sherry.
<laughs>
Sherry, Sherry Lady. Ty, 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 ty.
Sherry, Sherry.
Sherry Lady. Ty, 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 ty.
Może powinniśmy zacząć nasz ten zespół.
No. I jak byśmy się nazywały? Sherry Lady?
<laughs>
Sherry Ladies?
No właśnie nie wiem, dobra, nie wiem, ale możecie napisać w komentarzach.
Tak, jakby się nazywał nasz zespół, jakbyśmy miały.
No.
Na pewno to nie mogło być nic normalnego.
<laughs> Albo normalne dziewczyny.
O! Normalsy!
O, pokażę wam teraz, jak sobie nie nakładać linera.
Dawaj, Osi, pokaż im.
No, ja sobie tak zawsze trzymam, ale słyszałam, że przez to się robią zmarszczki i nie powinno się tego tak nakładać, inaczej nie umiem.
I wezmę teraz cień Ambitious.
O, jakby sobie to teraz przybliżyć tak, żeby to widzieć, bo nie widzę, co zrobiłam. Znaczy, dobra, widzę, że źle to zrobiłam.
O mój goodness.
O.
Jak ci oko lata w ogóle, w sensie tak powieka.
No, pewnie dlatego nie umiem normalnie sobie zrobić kreski, która mi nie wyszła.
Jesteś cały czas, Osi, krok przede mną, bo ty już robisz liner, ale ja pójdę, że tak powiem, twoim stylem i zrobię kredką.
Okej, girl. Okej.
Nie mów, że już skończyłaś.
Nie.
<laughs> A w ogóle muszę ci powiedzieć, że ja już zatraciłam umiejętność szybkiego makijażu.
<laughs>
Naprawdę, nie potrafię się pomalować w mniej niż 20, no 20-25 minut. Straszne to jest, bo kiedyś naprawdę potrafiłam tak super szybko, 10 minut i hopsa. A teraz, jak mam pół godziny, to jest tak, o Jezu, tak mało, to zdążę tylko podkład.
Ale to pewnie jest też kwestia tego, że potrafisz więcej. Czasami im więcej się potrafi, tym bardziej się na czymś skupiasz, żeby to było jeszcze bardziej takie precyzyjne. A jak masz mniej umiejętności, tak jak ja, <laughs> to robisz sobie ten makijaż tak jak potrafisz.
Możliwe, ale mi się wydaje, że taka...
Tiup, tiup, tiup.
Tiup, tiup, <laughs> gadamy.
Nie jest źle.
Jak byłam młoda, to...
<laughs> Nie jest sprawna.
To robiłam lepsze makijaże.
O, na to mogę zwalić.
Ej, w zasadzie podoba mi się taka czarna kredka na tym, na linii wodnej.
No, śmiem twierdzić, że to ładnie wygląda normalnie.
Normalnie.
No.
Ja mam oko zrobione, teraz przejdę do tuszu do rzęs. Czy dałaś mi jakąś...
Tylko że ty już kończysz tuszem, bo nie dałam ci żadnych rzęs, bo nie używam.
Nie. Tak, ale wiesz co, bo ty jeszcze masz jedną rzecz, której ja nie mam i bardzo bym chciała, czyli podkręcone rzęsy. Ty masz tak ładnie, no.
A że zalotką nie... Nawet nie umiałabym tego użyć.
Czy ty nie potrzebujesz zalotki, jak tak patrzę na te twoje rzęsy? Ja mam takie po prostu jak krowa, takie pup. <laughs> Takie, no krowa, takie zupełnie proste. Nic się nie stało, nie zwracajcie na to uwagi. Nie stało.
Nic się nie stało.
Czy ty mi dałaś 3 tusze do rzęs, naprawdę? A nie, to jest, co to jest? To jest eyeliner?
Mhm. Ale zapomniałam,
To jest takie grube, to jest gigantyczne. Jak ty sobie tym robisz oko?
A że źle?
No nie wiem, ja bym nie potrafiła.
Ja nie umiem sobie nakładać rzęs w ogóle.
Perfekcyjnie, zostaniesz tu na zawsze. Muahaha. To jest pomadka. <laughs> Osi chciała kleić rzęsy na pomadkę.
Ale widzę, jest w podobnym opakowaniu. Ale kurwa, gdybym sobie nałożyła.
Wezmę sobie z NYXa ten tusz do rzęs. Dobra, to spróbuj, ja ci pomogę, a jak ci nie wyjdzie, to ci przykleję.
Dobra.
Ja taką dobrą ciocią. No. <laughs> Możesz sobie patrzeć.
Dobra.
Dajesz, dajesz, dobrze. <laughs> Czy ja ci przeszkadzam?
Nie. Nie, nie pomagasz. Oh my goodness.
Prawie, prawie, poczekaj, zaraz ci. Ty jak ci ładnie
Ale jakie one są długie.
jak ci ładnie jest w takich rzęsach. Babe.
O wow. Ale serio używasz takich długich rzęs?
Fancy. No, się przyzwyczaiłam już do takich, bo to jest chyba kwestia przyzwyczajenia.
O wow.
All the single ladies, all the single ladies, all the single ladies.
O kurde.
I co? Udało się?
Dało się, ale tak...
Ej, naprawdę.
I nawet widzę różnicę tutaj jakby między tym okiem a tym.
No, to ci zdecydowanie lepiej wyszło.
Mhm.
Ej, Osi jest to taka...
Umiem!
Patrz, Osi, drugi raz w życiu i...
<laughs> Możesz mnie zapraszać częściej, to się czegoś jeszcze nauczę.
Pięknie. A ja się w takim razie zabiorę za usta. Zobaczyłam, że Osi jednak dała mi do kosmetyczki pomadkę. I to jest taka ciemnoczerwona NYX Liquid Lipstick, Liquid Sweat.
Mhm.
Ja w ogóle bardzo lubię Liquid Sweat. Jest naprawdę genialny dla mnie.
Mają bardzo dobre te pomadki.
No.
Ostatnio też polubiłam Fenty, pomadkę tą czerwoną.
A, to ten taki lip paint, coś takiego?
Mhm. Mhm. To jest taka matowa, ale zarazem nie wysusza ust. To też nie wysusza. Ty mi dałaś jedną pomadkę, ale akurat pasuje do oczu.
Aha. Czy to przypadek? Nie sądzę. O Boże, jaka jasna!
Mm. <laughs> Jestem dzisiaj taką Barbie.
No, to mi trochę uświadamia mój styl.
<laughs> Ale ja lubię twój styl. Jest bardzo ciekawy, kolorowy.
Dziękuję. Kolejny komplement do książeczki.
<laughs>
To teraz, kiedy makijaż mamy już ogarnięty, pomyślałyśmy, że przygotujemy dla was coś specjalnego i słuchajcie, wymienimy się perukami. Tak jest!
There you go. <laughs> Żebyś mogła się stać bardziej mną.
A żebyś to mogła stać jeszcze bardziej różowa w ogóle. Więc przygotowałam Osi taką różowo-brzoskwiniową perukę. A ja się mega jaram tym, co przygotowała dla mnie Osi, bo ja nigdy nie miałam takich krótkich włosów w ogóle ever.
Ja też. <laughs> Ale super. Podobny kolor do twojego.
Teraz mam trochę ciemniejsze, ale let's do this.
Super.
A więc peruki nałożymy sobie za kamerą, poza kamerą i zaraz do was wrócimy zmienione. <laughs> No dobra, spójrzcie naszą przemianę.
No. Ale patrzcie, jeszcze nigdy nie było u mnie tak różowo w życiu. <laughs>
Ale moim zdaniem Osi wygląda przepięknie w ogóle w takich różowych, ślicznie. Jak taka piękna Barbie. <laughs> Jesteście taka dumna.
Czuję się jak Barbie albo jak Nicki Minaj. <laughs>
O, właśnie, no. Jak Nicki. A ja w ogóle, słuchajcie, mam pierwszy raz takie krótkie włosy i jeszcze tylko ciemne, ale moim zdaniem dobrze wyglądam w ciemnych włosach.
Dobrze. <laughs>
Ale fajna przemiana, w ogóle jaram się.
Oh my goodness.
A więc tak wyglądamy po transformacji i wymianie się kosmetyczek.
<laughs>
I wymianie kosmetyczkami i perukami też w zasadzie. Więc piszcie koniecznie, jak się wam podobało. Jeżeli jeszcze nie byliście u Osi, to koniecznie check it out.
Check it out.
Ej, ej,
<laughs> Hey, hey, hey. <laughs>
Dzięki, że byliście z nami w ten piątek. Widzimy się w następny piątek na tym kanale i w następną środę na kanale Vlog. Dzięki piękne i pa pa!
Pa, pa. <laughs> A to powiedziałam pa, pa.
Pa! Jeżeli jeszcze chcecie zostać na YouTube i oglądać go dalej, to koniecznie kliknijcie film po lewej albo po prawej, a jeżeli jeszcze mnie nie subskrybujecie, to kliknijcie tutaj na górze. <laughs>
<laughs> Zapomniałam po lewej i po prawej, ale na górze.
Na górze się udało.